Panie Marszałku, Wysoka Izbo. No, nie wyszły wam programy mieszkaniowe i teraz mamy kolejną nowelizację do instrumentu, o którym wcześniej mówiliśmy, że dublującego trochę T B S-y, zmieniającego nazwę, bo musi być zawsze po waszemu. Kryzys mieszkaniowy jest faktem, pogłębiony jest teraz przez potrzebami mieszkań dla uchodźców. Rozwiązań takich ostatecznych brak, bo mamy ograniczone zaufania po tych wielkich programach Mieszkanie Plus, rządowy program mieszkaniowy i tak dalej, zmieniający się ministrowie, różne ustawy wprowadzane, a są przecież dostępne na rynku takie rozwiązania, jak chociażby jest polski wkład, jak chociażby polskie firmy, które budują domy modułowe i z powodzeniem robią to w Szwecji, w Niemczech, u nas brak takich instrumentów. Moim osobistym zdaniem W S I M budzi coraz więcej wątpliwości, dlatego że mam wrażenie, że będą to bardzo takie niewydolne organizmy. Kilka gmin zrzeszających się, no, przystępują, dostają pieniądze na wkłady, na to, żeby przystąpić, ale wiecie, co, co za tym państwo idzie. Rady nadzorcze, kolejne posady i ja mam wrażenie, że to jest taka próba przygotowania jakiegoś miękkiego lądowania dla działaczy PiSu, którzy znajdą swoje posadki właśnie między innymi w tych radach nadzorczych. K Z N bardzo się upomina o to, żeby dla ich, dla ich przedstawicieli były odpowiednie miejsca i tak dalej, i tak dalej. Jest tam dużo napisane o tym, że ten projekt ma na przykład regulować czynsze. Dziś mówimy o regulacji czynszy, czynszy, kiedy jest taka inflacja, kiedy wszystko idzie w górę, to jest po prostu dużo, dużo za dużo powiedziane, że ta ustawa w tym pomoże. Mieliśmy ze dwa tygodnie temu taki spektakl, pan premier Mateusz Morawiecki, prezes Glapiński. Wyszedł pan Morawiecki i przedstawiał plan, który miał pomóc Polakom przejść trudny czas podniesionych stóp procentowych. To też dotyczy programu mieszkaniowego, kredytów. Pan premier apelował, żeby banki wyznaczyły bardziej sprawiedliwy mechanizm kalkulowania kosztów kredytu niż WIBOR, że WIBOR nie jest transparentny. Rozumiem, że pan premier przyznał, że to był niesprawiedliwy instrument i myślę, że wielu kredytobiorców, którzy będą zakładali sprawy sądowe, będzie miało pełne prawo, żeby premiera Morawieckiego powołać na świadka w tym procesie, bo on w ten sposób powiedział. Bałagan, który stworzyliście, bo przecież pan prezes Glapiński podnosił stopy, najpierw nie chciał, później podnosił. Stąd wypływa nasze ograniczone zaufanie do tego. A jeśli jeszcze wprowadzacie taki przepis w tej ustawie, który odbiera samorządom możliwość zarządzania nieruchomościami wspólnot, a jednocześnie przyznajecie taką możliwość S I M-om, to mam wrażenie, że chcecie przymusić samorządy do tego, żeby te S I M-y tworzyły bądź przystępowały do S I M-ów. No, nie widzę tutaj naprawdę żadnego sensu i logiki. I stąd też składam poprawki w tym zakresie, żeby wycofać ten niepotrzebny zapis, ale też idąc w ślad za apelem osób zrzeszonych mieszkających w T B S-ach, składam poprawkę, która jest, która wprowadza to, żeby udziały, które są gromadzone w T B S-ie w przypadku śmierci, mogły być przez spadkobierców też przejmowane i dziedziczone. To, co proponujecie, rządowa ta propozycja jest antyspołeczna i narusza konstytucyjne prawa najemców i trzeba to po prostu naprawić. Stąd, tak jak powiedziałam, nasze poprawki i mimo dużego braku zaufania, ale jak Państwo zauważyliście, wszystkie programy, które mówią o mieszkaniach i dają jakąś nadzieję tym, że mieszkania będą budowane, popieramy i tak będzie również w tym przypadku, natomiast na pewno się będziemy mocno przyglądali tym, jak S I M-y działają, bo chcę tylko przypomnieć taką instytucję jak Polskie Domy Drewniane z wielkimi zarobkami zarządu, a efektami marnymi. I oby tak nie było w przypadku S I M-ów. Dziękuję bardzo.